Cześć, mam na imię Luiza Konopa, mam szesnaście lat, pochodzę z Jastrzębia-Zdroju i reprezentuję województwo śląskie.
Cześć, nazywam się Sara Kotlosz, mam szesnaście lat, jestem ze Świętochłowic i reprezentuję województwo śląskie. Dziękuję.
Cześć, nazywam się Amelia Kowalska, mam siedemnaście lat, pochodzę z Częstochowy i reprezentuję województwo śląskie.
Nazywam się Wiktoria Liszka, mam siedemnaście lat, pochodzę z Tychów i reprezentuję województwo śląskie.
Cześć, jestem Nikola Lulko, mam osiemnaście lat, pochodzę z Jaworzna i reprezentuję województwo śląskie.
Cześć, jestem Paulina Matuszewska, mam siedemnaście lat, jestem z Gołmiowic i reprezentuję województwo śląskie.
Cześć, nazywam się Kornelia Mitoraj, mam siedemnaście lat, jestem z Jaworzna i będę reprezentować województwo śląskie.
Hej, nazywam się Oliwia Murzyn, mam siedemnaście lat, jestem z Orzesza i reprezentuję województwo śląskie.
Cześć, jestem Julia Pacek, mam szesnaście lat, jestem z Bielska-Białej i reprezentuję województwo śląskie.
Cześć, nazywam się Zofia Pitlak, mam szesnaście lat, pochodzę z Pszczyny i reprezentuję województwo śląskie.
Cześć, nazywam się Amelia Romańska, mam siedemnaście lat, przyjechałam z Cięciny i reprezentuję województwo śląskie.
Jestem Julia Rozumek, mam osiemnaście lat, mieszkam w Pawłowicach i będę reprezentowała województwo śląskie.